Przejdźmy teraz do omówienia pierwszej z metod wyceny produktów pracy, do metody opartej o koszt wytworzenia. Metodę tą ustawodawca dopuszcza w ramach artykułu 28, dokładnie ustępu 1 punktu 11, w którym mówi, że zapasy rzeczowych składników aktywów obrotowych, czyli w tym również produktów gotowych, wycenia się w momencie nabycia lub powstania według cen nabycia lub kosztów wytworzenia. Czyli produkty gotowe jako element zapasów rzeczowych składników aktywów obrotowych w momencie powstania wyceniane jest po koszcie wytworzenia. Czyli w ten sposób ustawodawca daje nam tą metodę jako jedną z metod wyceny produktów pracy. W ramach zapasów rzeczowych składników aktywów obrotowych oczywiście możemy tu mieć również na myśli półfabrykaty wytworzone przez jednostkę bądź produkcję niezakończoną, o której będziemy mówić troszkę później w ramach tych wykładów. Ustawodawca również zaznacza, że produkty gotowe wycenia się według kosztów wytworzenia nie wyższych od cen ich sprzedaży netto na dzień bilansowy. Na ten moment zapamiętajcie tylko, że ten koszt wytworzenia nie powinien być wyższy od ceny sprzedaży netto na dzień bilansowy. O tym, czym jest ta cena sprzedaży netto i w jaki sposób się dokonuje tego porównania na dzień bilansowy, będziemy mówić w drugiej części tych wykładów. Na ten moment zapamiętajcie sobie, że istnieje takie obwarowanie odnośnie kosztu wytworzenia. No dobrze, wiemy już, jakie zapisy w ustawie mówią o tym, dopuszczają tą metodę wyceny wyrobów gotowych, czyli metodę kosztu wytworzenia. A teraz czym tak naprawdę jest koszt wytworzenia? Znów artykuł 28 ustęp 3 mówi, że koszt wytworzenia produktu obejmuje koszty pozostające w bezpośrednim związku z danym produktem oraz uzasadnioną część kosztów pośrednio związanych z wytworzeniem tego produktu. Czyli jak widzimy